Witam Państwa serdecznie na właściwie mojej już drugiej konferencji prasowej w dniu dzisiejszym, ale myślę, że teraz jest chwila też szczególna, bo gościmy tu właściwie ja już, można powiedzieć tak, jedną nogą goszczę w tym biurze i chcielibyśmy dzisiaj dokonać takiego symbolicznego przekazania biura poselskiego, bo jak Państwo doskonale wiedzą, przez 7 lat to miejsce było miejscem mojego posłowania, że tak się wyrażę. To było moje biuro poselskie razem z panem senatorem Andrzejem Personem. A chcę powiedzieć, że pan poseł, pan minister Grzegorz Karpiński był wielokrotnie gościem w tym miejscu. A dzisiaj mam wielką przyjemność, żeby przekazać takiego symbolicznego, w sposób symboliczny przekazać właśnie to miejsce we władanie panu Grzegorzowi Karpińskiemu. Ja myślę, że dla Włocławka i dla naszego środowiska jest to bardzo korzystna zmiana, bo jak Państwo doskonale wiedzą, pan Grzegorz Karpiński oprócz tego, że jest drugą kadencję posłem, to jest również wiceministrem w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych. Zajmuje się bezpieczeństwem, czyli krótko rzecz ujmując, zajmuje się nadzorem nad służbami mundurowymi. I jak myślę, chociażby patrząc na tę kwestię z tego punktu widzenia, będzie to niezwykle korzystna zmiana. Jak Państwo widzą, ja też chcę zaprezentować, mamy tutaj przed sobą priorytety rozwojowe miasta Włocławka na lata najbliższej kadencji samorządowej 2014-2018. Jeśli Państwo pozwolą, to również pozwolę sobie wręczyć panu ministrowi te priorytety rozwojowe z taką osobistą dedykacją, żeby pan minister o nich w swojej działalności zawsze pamiętał i żeby bywał też częstym gościem przy Zielonym Rynku w Urzędzie Miasta, gdzie na pewno wspólnymi siłami będziemy bardzo wiele mogli dla Włocławka uczynić. Wiele procesów oczywiście już się zadziało. Z panem ministrem jesteśmy w ciągłym kontakcie, ale myślę, że pan minister o tym trochę więcej powie. A w tej chwili, jeśli mogę, to oczywiście z wielką przyjemnością i atencją panu ministrowi przekazuję.
Dziękuję bardzo.
O, właśnie. I jestem przekonany, że tak właśnie tutaj nasze wspólne działanie parlamentarne na poziomie organów wykonawczego w rządzie i w samorządzie wiele dla Włocławka uczyni.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie, za to, że mogę tutaj być w tym biurze.
No to chyba jedno będzie z trudniejszych zadań, jakie w tej nowej dla mnie kadencji parlamentu będę miał zastąpić prezydenta Wojtkowskiego, który zdobył tak duże poparcie społeczne tutaj we Włocławku w bezpośrednich wyborach. No chyba nie ma bardziej cennego mandatu do sprawowania władzy niż bezpośredni wybór wójta, burmistrza, prezydenta, a panu Markowi Wojtkowskiemu się to udało. Ale trochę tak jest, że no, mimo tego, że ten wysiłek będzie duży po mojej stronie, ja to wiem, no to jednak patrzę na to z optymizmem, dlatego że praca parlamentarna nie jest dla mnie nowością, a to doświadczenie, które przez ostatnie 3 lata zdobyłem, pełniąc funkcję ministra, będę mógł wykorzystać z bardzo dużym pożytkiem dla Włocławka. Zresztą nie pełniąc mandatu poselskiego, przecież udało mi się doprowadzić choćby do zwiększenia dofinansowania na przystań, która tutaj była realizowana we Włocławku. I mam nadzieję, że te kolejne inwestycje, o których będziemy rozmawiać i o których ja będę wskazywał panu prezydentowi, gdzie można ubiegać się o środki w Warszawie, ale też pan prezydent będzie mi mówił o to, co należy popierać spośród wniosków złożonych przez Urząd Miasta. Uda nam się z pożytkiem doprowadzić kolejne rzeczy do realizacji tutaj we Włocławku. Oczywiście pełniąc funkcję ministra będę mógł być tylko w regionie w poniedziałki. Nie sądzę, żebym był rzadziej niż raz na 3 tygodnie we Włocławku, co też będzie oznaczało po pierwsze, że będę u pana prezydenta w urzędzie, po drugie, że będę miał możliwość spotykania się z mieszkańcami. Dzisiaj tak naprawdę miałem pierwszy swój dzień pracy poselskiej we Włocławku. Trochę zawodowy, spotkałem się z komendantem miejskim policji. Rozmawialiśmy o problemach bezpieczeństwa, które są we Włocławku. Rozmawialiśmy też o tym, jak temu zaradzić i niech to będzie dla mnie dobra okazja, żeby publicznie panu prezydentowi podziękować za to, że mimo tego, że urząd sprawuje krótko, bo przecież to są niespełna 2 miesiące, no to temat bezpieczeństwa w jego rozmowach z komendantem miejskim policji już się pojawił i wspólnie obaj panowie mają już pomysły na to, jak to rozwiązać, czy jak zacząć naprawiać ten proces, między innymi poprzez lepszą współpracę policji i Straży Miejskiej. To wbrew pozorom jest bardzo istotna rzecz dla zapewnienia bezpieczeństwa środowisk lokalnych. Teraz będę mówił trochę o mojej pracy w resorcie. My podejmujemy takie działania, które zmierzają do tego, żeby tworzyć lokalne grupy bezpieczeństwa i lokalna policja i lokalne straże miejskie. No to jest podstawowy element tego, żeby wszyscy czuli się bezpiecznie w swoim miejscu zamieszkania.
Dzisiaj też już na skutek rozmowy z panem prezydentem zdecydowałem o tym, że w sprawie Włocławka skieruję pierwsze zapytanie poselskie. To jest zapytanie poselskie do pani minister Marii Wasiak, ministra infrastruktury i rozwoju w sprawie remontu i przebudowy włocławskiego dworca PKP. Chcielibyśmy pozyskać na to środki. Pani minister jest dysponentem 20 miliardów złotych na Narodowy Program Rewitalizacji i chcielibyśmy, żeby część tych środków trafiła tutaj do Włocławka właśnie na remont i rewitalizację tego dworca. Ale też rozmawialiśmy o jeszcze jednej rzeczy, przyjemniejszej, takiej, która, jak sądzę, przyniesie mieszkańcom Włocławka w dniu, w którym będzie się to działo, dużo radości, ale to już zostawię panu prezydentowi, choć temat jest uzgodniony między nami dwoma i tym, który będzie gospodarzem tego, czyli komendantem wojewódzkim policji.
Tak, drodzy Państwo, pan minister już tutaj <clears throat> o tym wspomniał, więc uzgodnione jest, że w tym roku Wojewódzkie Święto Policji odbędzie się właśnie we Włocławku. Także miło nam jest to Państwu zakomunikować. Decyzje zostały już podjęte. Sądzimy, że to będzie impreza z wielkim rozmachem. Mamy tutaj deklarację przede wszystkim komendanta miejskiego, jak i komendanta wojewódzkiego, że rzeczywiście zostaną tutaj zaangażowane duże siły i środki i myślę, że to będzie taka doskonała też okazja, żeby od tej drugiej strony, troszeczkę może warsztatowej, pokazać policję, funkcjonowanie w zakresie bezpieczeństwa policji. Także planujemy tutaj razem z miastem szereg różnego rodzaju eventów. Także sądzę, że to będzie taki kolejny sympatyczny przerywnik i, tak jak wspomniałem, pokazanie policji z drugiej strony. Natomiast też odnosząc się do tego, co pan minister przed chwilą powiedział, jak państwo wiedzą, ja dzisiaj zresztą nawet na sesji o tym też mówiłem, rzeczywiście tutaj kwestia dworca PKP PKS we Włocławku jest kluczowa. My już od tygodnia rozmawiamy. Tutaj bardzo się cieszę, że zawsze mogę liczyć na wsparcie pana ministra Karpińskiego. Rzeczywiście, drodzy państwo, tak jak mówiłem dzisiaj, Włocławek nie jest dysponentem tej nieruchomości, bo właścicielem dworca jest PKP i ze swojej strony chciałbym, żeby jak najdłużej tak zostało, bo przynajmniej dworzec nie generuje kolejnych kosztów. A jeśli by się udało pozyskać pieniądze na remont tego obiektu, Krótko rzecz ujmując, mogę sobie chyba na taką uwagę pozwolić, wątpliwej wizytówki miasta, to myślę, że byłoby z korzyścią dla nas wszystkich. My już czyniliśmy jakieś wstępne symulacje kosztów, więc naprawdę jest to wysoka kwota, pewnie około 50 milionów złotych, więc Państwo zdają sobie sprawę, że z samego budżetu miasta wygospodarować taką kwotę byłoby trudno, więc tutaj rzeczywiście będziemy nie ustawać w wysiłkach, żeby przekonać panią minister i również władze PKP do tego, a jesteśmy na dobrej drodze, podkreślam, żeby rzeczywiście Włocławek był jedną z tych inwestycji, które już są planowane w ministerstwie. Także tych zamierzeń i działań oczywiście mamy zaprogramowanych bardzo wiele, to są tylko niektóre z nich. Ja bardzo się cieszę tutaj ze wsparcia pana ministra, ponieważ też jestem już na etapie pierwszej rozmowy, po pierwszej rozmowie i na etapie, można powiedzieć, trochę przeformułowania funkcjonowania Straży Miejskiej, bo o tym bardzo często mówiłem. Straż Miejska we Włocławku cieszyła się no, dość kiepską sławą. Zresztą nie tylko we Włocławku, chyba w większości miast w Polsce. Natomiast ja rolę straży widzę troszeczkę inaczej. Będę chciał rzeczywiście, tak jak pan minister wcześniej powiedział, tworzyć razem z policją takie lokalne grupy bezpieczeństwa, które będą widoczne przede wszystkim na terenie miasta. A bardzo mi na tym zależy, żeby rzeczywiście i policja, i Straż Miejska była widoczna przede wszystkim na terenie Śródmieścia, jak państwo wiedzą, gdzie tych problemów nie brakuje, ale także i na terenie osiedli, bo takie uwagi od strony mieszkańców cały czas otrzymuję, a także i, a może i przede wszystkim w szkołach, bo to jest też ważne, żeby Straż Miejska, policja i jednostki oświatowe ze sobą współpracowały. No, profilaktyka, drodzy Państwo, jest rzeczywiście podstawą sukcesu w każdym działaniu i na tą profilaktykę będziemy też mocno stawiać.
To jeszcze tylko wrócę na chwilę do tego święta policji, bo tak sobie przypomniałem, bo tydzień temu po zamachach w Paryżu byłem w Biurze Operacji Antyterrorystycznych Komendy Głównej Policji. Rozmawialiśmy o tym, jak jesteśmy przygotowani ewentualnie do tego typu zdarzeń w Polsce. I korzystając z tego, że przecież mamy tutaj świetny akwen wodny, ja postaram się przywieźć antyterrorystów, którzy specjalny pokaz zwalczania tego typu zagrożeń na wodzie będą mogli dla mieszkańców Włocławka przy okazji święta pokazać. Traktujcie, znaczy te święta policji jest naprawdę bardzo przyjemne, bardzo fajne spotkania.
Bardzo atrakcyjny, tak.
One oczywiście mają duży wymiar dla policjantów, też tych, którzy tutaj służą we Włocławku. To jest taka dobra okazja do pokazania społeczeństwu, jak wygląda praca policyjna i od święta, ale też ta na co dzień.
Także drodzy Państwo, tego symbolicznego aktu przekazania tej powierzchni, murów, ścian żeśmy dokonali. Werbalnego również, także drodzy Państwo,
Ja jestem oczywiście do Państwa dyspozycji wtedy, kiedy będziecie mieli rzeczy, które normalnie wymagacie od parlamentarzystów reprezentujących mieszkańców i tych, którzy mają tutaj biura. Proszę korzystać z kontaktu z biurem i za każdym razem, kiedy będę we Włocławku, taką informację też do Państwa będziemy przekazywać, gdybyście domagali się komentarzy czy obecności dla Waszych czytelników, czy radiosłuchaczy, czy przed odbiornikami telewizyjnymi.
na pewno takich zapytań nie będzie brakowało, już o to się postaramy, żeby <laughs> pan minister miał co robić. <laughs> Także drodzy Państwo, z naszej strony dziękujemy bardzo. Czy są może jakieś pytania do nas? Pan redaktor Ledwosiński, oczywiście, zapraszamy serdecznie.
Skromnie
<laughs>
Prezydencie. Szanowny panie pośle, ma pan bogate doświadczenie parlamentarne, zatem wie pan sam najlepiej, że sprawowanie mandatu jest to przede wszystkim ciężka, absorbująca praca w komisjach, a także spotkania na terenie okręgu, z którego pan poseł pochodzi. Jednocześnie jest pan poseł wiceministrem jakże ważnego resortu, zastępcą ministra spraw wewnętrznych. Rodzi się obawa, czy panu ministrowi, panu posłowi uda się to pogodzić. Ponieważ twierdzę, że by być inaczej, doskonały wiceminister spraw wewnętrznych fizycznie nie będzie miał czasu na to, by być doskonałym posłem. Proszę zapewnić nas, że ja się mylę.
I ja trochę o tym powiedziałem, kiedy mówiłem o tym, że przejmuję to biuro i że to jest dla mnie duże wyzwanie właśnie dlatego, że przejmuję je po panu prezydencie Wojtkowskim. Po pierwsze tak, jako parlamentarzysta, który pełni jednocześnie funkcję ministerialną, nie pracuję w komisjach sejmowych, więc z tego dużego obciążenia poselskiego jestem zwolniony.
Oczywiście, ale jest to strata dla parlamentu, dla sprawowania mandatu.
Oczywiście mój urząd generuje tyle aktów prawnych i ja jestem tak często w parlamencie, nie tylko na głosowaniach, tylko prezentując stanowiska rządu czy prezentując ustawy, że Komisji Spraw Wewnętrznych właściwie nie ma posiedzenia, w którym nie uczestniczyłbym.
Ale pan poseł, proszę mi wybaczyć, że przerywam, ale pan poseł pogłębia wrażenie, że poseł minister w pewnym sensie jest ułomnym posłem.
Mhm. Nie, ja mówię o tym, z czego jestem odciążony w pracy parlamentarnej, co powoduje, że ta najistotniejsza z punktu widzenia okręgu wyborczego praca, czyli to, żeby znaleźć czas na spotkanie, żeby znaleźć czas na to, żeby w biurze poselskim była odpowiednia obsługa osób, które są zainteresowane kontaktem, jest umożliwiona.
Ja też o tym właśnie mówię.
Ja celowo zacząłem od, żeby pokazać rzeczy, z których nie będę realizował jako poseł w komisjach parlamentarnych, no ale nie zwalnia mnie to choćby od tego, co dzisiaj przy Państwa udziałem się zdarzyło, złożenia zapytania poselskiego w sprawie, która dotyczy mojego okręgu wyborczego.
Jak pan spojrzy choćby na mój resort, to przecież na czele tego resortu też stoi poseł. Kiedy pan spojrzy na resort obrony narodowej, ministrem konstytucyjnym jest wicepremier Tomasz Siemoniak.
Panie pośle, nikt nie powiedział, że to jest dobry system.
Mogę takich rzeczy, takich przykładów mnożyć, a jednak są to osoby, które z kolejnych wyborów na wybory utrzymują poparcie wyborców. Najlepszym przykładem w naszym regionie przecież minister Radosław Sikorski, dzisiaj marszałek Sejmu, który przez tyle lat pełnił funkcję ministerialną, będąc posłem. Nie, ja nie mam takiego poczucia zagrożenia, żeby warszawskie obowiązki przeszkadzały w należytym wypełnianiu obowiązków poselskich. Ja powiem więcej. Znaczy ja mam wrażenie, że byłoby mi trudniej wykonywać mandat poselski, gdybym tego doświadczenia warszawskiego w funkcji ministerialnych nie miał. To jest trochę, nie chcę mówić o nieformalnych rzeczach, bo to by było za daleko powiedziane, ale jest o wiele łatwiej wiceministrowi, który zna kolegów, którzy bezpośrednio podejmują decyzje, w tym, żeby do nich dotrzeć. My raz w tygodniu na Komitecie Stałym Rady Ministrów spotykamy się, tam są osoby, które pełnią funkcję wiceministrów w każdym resorcie. I oprócz przygotowania posiedzenia Rady Ministrów to jest dla nas też doskonała okazja, żeby wymieniać się informacjami o potrzebach z okręgów wyborczych, z których pochodzimy. Ja mam tą możliwość co tydzień. W związku z tym no, jestem w stanie bronić swojej tezy o tym, że jest mi łatwiej ten mandat z punktu widzenia tego, czego oczekują mieszkańcy, czyli skutecznego pokazywania spraw ich regionów i ich okręgów wyborczych w Warszawie, kiedy pełnię funkcję ministerialną.
Zatem, panie pośle, co dla tej części bardzo dużego, podwójnego, zdublowanego okręgu wyborczego toruńsko-włocławskiego, gdy mówimy o Włocławku, co prócz igrzysk, mamy na razie listę igrzysk, święto policji, ponieważ pan poseł jest torunianinem, więc nie dziwi nas to, że nie w Bydgoszczy, a gdziekolwiek indziej. Co prócz święta policji, co prócz pokazu antyterrorystów?
Nie, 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 ale sam pan, jak jestem w Toruniu, tego nie ma w Toruniu. To proszę zwrócić na to uwagę przecież, ponieważ policja podlega bezpośrednio, jest w moim pionie w MSW, więc proszę zwrócić uwagę, ja nie organizuję tego święta w Toruniu, co oczywiście ma jakiś też wymiar symboliczny.
Wiem.
Znaczy, ja nie chcę traktować... Widzi pan, bo kłopot polega na tym, że ja przejmuję, to nie mówię tego z kokieterią, czy przejmując biuro po Marku, teraz już powiem nie po prezydencie Wojtko, po Marku, którego ja doskonale znam, no przecież to jest wyzwanie. Ja mógłbym sobie biuro otworzyć w innym miejscu, ale też symbolicznie chcę pokazać, że tu się nic nie, znaczy nie powiedzieć, nic nie zmieniło, ale ten standard, który pozwolił Markowi zdobyć mandat prezydenta, ja będę chciał utrzymać. No, nie zdobywa się mandatu i zaufania wyborców w bezpośrednich wyborach, pełniąc wcześniej jakieś funkcje, jeżeli nie są one dobrze robione. Więc skoro Marek to robił dobrze, a ja wiem, jak to robił, bo zbyt często mieliśmy kontakt, żebym tego nie obserwował, to wiem, do jakiego standardu muszę dążyć. Ja wiem, że mi się to uda. I jak pan mówi o tym, że to są igrzyska, no Ja mieszkam w Toruniu, więc tych igrzysk w Toruniu robić nie będę, bo chcę tak samo jako ważny element mojej pracy poselskiej traktować Włocławek. Jeśli udałoby nam się zrobić tutaj we wrześniu, nie wiem, w lipcu kolejną konferencję i powiedzieć, jest te 50 milionów na skutek tego zapytania i tych działań, które podjął urząd, znaczy ja byłbym chyba bardziej szczęśliwy od was, tak? Znaczy sam sobie bym udowodnił, że potraktowałem rzeczywiście mój okręg wyborczy równoważnie, ale to byłoby to osiągnięcie, które byłoby ważne dla mieszkańców Włocławka. Jeśli dzisiaj rozmawiam z komendantem miejskim policji, on mówi: panie ministrze, ja nie mam wielkich kłopotów we Włocławku. Tak opowiadał mi o sukcesie z ubiegłego tygodnia rozbicia ważnej grupy związanej z przestępstwami narkotykowymi. Opowiadał mi o świetnych działaniach, które on podejmuje jako komendant miejski policji dotyczących zwalczania przestępczości internetowej czy bankowej. To jest też na ukończeniu bardzo poważna sprawa, która dotyczy najtrudniejszych rodzajów przestępstw, z którymi my się borykamy, czyli internetowych i bankowych. A potem mi opowiada o tym, jak wygląda sytuacja samego Włocławka i problemów w zapewnieniu bezpieczeństwa w Śródmieściu. Ja rozmawiam z prezydentem, który mówi: tak, ja to potwierdzam, tak, jesteśmy gotowi na zmianę, tak, chcemy współpracy Straży Miejskiej. Ja nie mówię, że to jest mój sukces, daleki jestem od tego. Tylko wiem, że moja obecność tutaj powoduje, że te tematy, które są ważne, nie nikną z pola widzenia tych, którzy za nie odpowiadają. Jeżeli uda się zreorganizować Straż Miejską w taki sposób, że ona będzie lepiej współpracowała z policją, co przełoży się na to, że w Śródmieściu będzie mniej zdarzeń kryminalnych, czy to będzie mój sukces? No nie, ale ja się będę cieszył, że taka sytuacja ma miejsce. I im więcej będziemy... Dlaczego ja mówię o tym, że będę raz starał się być raz na 3 tygodnie i rozmawiać z panem prezydentem? No bo chcę dostać informacje na bieżąco. No, to mi zapewni ten komfort wrześniowego spotkania z państwem podsumowującego 9 miesięcy sprawowania mandatu posła również z Włocławka, że będę mógł tutaj stanąć i powiedzieć, to zrobiliśmy, to zrobiliśmy, to zrobiliśmy i ja jestem zadowolony. Wyborcy ocenią w październiku.